No, schody.
Ja nie mówiłem, kurwa.
Tylko uważaj, nie spierdol się. Kurwa mać. Ciekawe, ile to pięter ma. Ciekawe, ile to ma pięter.
Boże.
Spokojnie. Już koniec. <laughs> Idziemy wyżej. O, to nie tu. <laughs> No, szyb windowy fajnie wygląda, nie? Drugie piętro. Tam w ogóle jeszcze w chuj pięter. I takie same pomieszczenie. <laughs> Dawaj, na górę. Tu już teraz wylęgarnia gołębi się zaczyna. Trzecie piętro. To już inne silosy jakieś. Idziemy wyżej.
Ja już nie chodzę wyżej.
Czemu?
Ja się boję.
Chodź, kurwa. Najwyżej nas zgarną.
No weź.
Jeszcze dwa piętra zostały.
Odpoczynku.
O kurwa. Winda jest na samej górze. Dawaj, chodź wyżej. <laughs> O kurwa, się zląkłem. Uważaj na kabel. <laughs>
Gdzie ty mnie ciągniesz? Już wyżej się nie da.
Da się. Jak się nie koniec schodów. Ty pierdolisz. Ostatnie piętro. Jesteśmy na samej górze, chodź. O, ciemno. Oż kurwa. Ty człowieku.
No, o to mi chodzi.
Jest i winda.
O to mi chodziło.
<laughs> Zajebiście tu jest.
Nigdy tu nie byłem.
Ja też nie. Pierwszy raz tu jestem. Uważaj ty na te. Tu pod nami coś, jakieś pomieszczenie jeszcze jest. O stary! Patrz, jak tam głęboko. To wszystko są silosy. No wiem. Zajrzyj do tej dziury. Człowieku. Uważaj, nie wpadnij do tej dziury, bo będziesz leciał i leciał, stary.
Ja
Kilkanaście pięter. <laughs>
Pan pan.
Co?
Widzisz, tutaj taką zrobił kurwa imprezę, tego ja pierdolę.
No. <laughs> Ciekawe, ile będzie kamyk leciał. Daleko.
Głęboko.
O. Ty, dobra, chodź na balkon. O, patrz, kurwa, pod nogi.
Nawet ja tu setem się nie Kurwa, pieniędzy.
Ty, ja też mam setę. Co?
Patrz co to jest.
<laughs> To ale potężne to jest, nie?
No i zajebiście.
Kurwa macie.
Nawet którym do mnie na dach.
Na dach? Po chuj na dach. Siema. Spoko, my tylko zwiedzamy. <laughs> I balkonik. Ożeż ty w dupę palec.
Idź tam, no.
Już wiesz, którędy na dach wchodzili? Tędy. O, widzę moją chałupę.
Chciałeś powiedzieć, kurwa, bunkier.
No. Kurwa mać. Myślałem, że to większe jest, że jest więcej pomieszczeń.
Nie. Znaczy, tu z Odry, z nad Odry to widać, że to jest wejście.
Daj do drugiego lipa podejdziemy.
No to już jest.
<laughs>
Odejdź mi, kurwa, z krajobrazu.
Kolejna retrospekcja już niedługo.
Wyjdź mi, kurwa, z krajobrazu. Jest.